Tyle, tyle lat ktoś stale wmawiał mi, że normalny świat pogubił rytm i ginie zwolna. Tyle, tyle kłamstw wbijali w głowę i nie pamiętam nic, na szczęście nie byłam zdolna. Jeszcze tylko dzień, a potem będzie lżej. Tylko jeden rok, słyszałam to już nieraz, nieraz. Wciąż nie bardzo wiem, kto pierwszy zrobił krok. Ale czy to źle, że chcę już teraz, teraz, teraz normalnie żyć, normalnie kochać, po prostu być i trochę mieć. To żaden wstyd nareszcie poznać to zwykłe życie, normalnie żyć, normalnie wierzyć, normalnie pić, normalnie jeść. To żaden wstyd normalnie przeżyć coś. Wciąż powtarzam szeptem, że
Kolejny dzień, szósta dziesięć wychodzimy, piąta czterdzieści pobudka i vamos. Kolejny dzień, już nawet nie wiemy, który. Piętnasty chyba, co nie? Przerwa dla stópek w trakcie śniadania. No i znowu. No, zakładamy buty i zdejmujemy tak z pięć razy dziennie pewnie.
Normalnie żyć, normalnie kochać, po prostu być i trochę mieć. To żaden wstyd nareszcie poznać to zwykłe życie.
No ładnie ubrane to drzewko, ładnie.
Wierzyć, normalnie pić, normalnie jeść.
Na razie moja taktyka na buty jest taka, że zakładam rano, jak jeszcze jest ciemno i zimno, kryte buty.
No i najczęściej tak około trzynastej, jak już jest taki skwar, że te buty parują w środku i odparzają wszystko, um, zakładam skarpetki. Znaczy nie, zakładam sandały. <laughs> Najczęściej bez skarpetek od razu. I te ostatnie pięć, czasami dziesięć kilometrów idę w sandałach. No i fajnie, bo się nic nie odciskuje, bo się zmienia gdzieś tam siła nacisku i miejsce, gdzie stopa jest podpierana, bo jest inne obuwie. Na razie się super sprawdza. piętnasty dzień, nie będziemy zapeszać jeszcze z Alą, ale nie mamy żadnego odcisku, żadnego plasterka. E, no nic po prostu. E, super gładkie stópki pielgrzyma. Hm. Hej mrówki, do Santiago to w lewo, a nie w prawo. Prosto, prosto. No derecha, izquierda, izquierda. Po przejściu siedemnastu kilometrów, szukając supermarketu, znalazłyśmy. Jesteśmy bardzo szczęśliwe. Każda ma to, co chciała, czyli owocki, nektarinas, jabłko, kolka i soczek pomarańczowy. Przy takiej pogodzie to można chodzić, bo ogólnie nie ma słońca. A tak wyglądają stópki pielgrzyma po piętnastu, piętna-, w piętnastym dniu chodzenia. Tutaj jest lekkie obtarcie po tym, yy, po tym deszczu, ale zupełnie mnie to już nie boli. To bolało tylko jeden dzień. Wtedy musiałam iść w klapkach przez piętnaście kilometrów. Tak, tak to całe stópki całkiem nieźle. Żadnego odcisku. Nic się tutaj nie dzieje, nic nie boli. Czasami ta poduszeczka boli, ale to już naprawdę po trzydziestym którymś kilometrze. No i w każdej przerwie po prostu z Alą jesteśmy na bosaczka. Śmiejemy się, że jesteśmy jedynymi osobami w kościele na bosaka. W każdej przerwie wietrzymy stopy i sobie je rozluźniamy, jak mamy siłę po prostu. I na razie, jak do tej pory, wszystko działa nienagannie. Tak czasami dobrze mieć wsparcie z tyłu. I to, że idę swoim wolnym tempem, ale jest już daleko. No ale zobaczcie, co jest na drodze. Sandały znalazłam Ali. Więc jej wezmę, a potem za jakiegoś fanta <laughs> będzie mogła sobie wykupić. Godzina trzynasta dwadzieścia i po raz piąty bodajże, czy czwarty dzisiaj, trzeba ubrać buty.
Dzień jak co dzień. A te skarpetki są jeszcze takie sprytne, że tutaj, gdzie się najczęściej obciera, to mają takie umocnienia i są takie mięciusie. No i elegancko działają, naprawdę. Tylko jakieś trzydzieści pięć stopni to jednak się gotują, ale to chyba tak jak wszystkie. Bardzo eleganckie, dobre skarpetki, dobra stópka. Szłyśmy do miejscowości Masilla, dwadzieścia siedem kilometrów za nami, jest trzynasta trzydzieści, a to są stare mury rzymskie jeszcze. Niesamowite, że to jeszcze stoi. Po prostu i się ciągnie tam jeszcze dosyć daleko, tylko nie widać tego. O, tutaj po tej stronie nawet jeszcze piękniejsze te mury takie zostały w całości. To chyba było dla Rzymian jakieś miasto obronne, bo to wszystko w formie takiej fortecy. Nie wiem za bardzo, jak to się fachowo nazywa. No ale idziemy dalej, zobaczymy, czy dzisiaj na pewno jeszcze piąteczkę zrobimy, może kolejną piąteczkę, zobaczymy, jak siły pozwolą, jak nóżki. No i lecimy dalej. Pozdrawiamy. Większość dnia dzisiaj idziemy wzdłuż takiej dosyć mocno uczęszczanej trasy, więc nie, nie jest zbyt fajnie dzisiaj, no ale bierzemy to, co jest i tyle. A już po raz kolejny widać takie znaki, które wskazują T Z, znaczy nie T Z, tylko <laughs> Santiago. Już jesteśmy po trzydziestu kilometrach, więc już ciężko. I na znakach już od jakichś dwóch dni Castilla, czyli rejon ten Castilla i Leon, jest po prostu zamazana albo białą farbą, albo czarną. Chyba to oznacza, że, że ludzie z Leonu, im bliżej jesteśmy Leonu, tym bardziej widać to, że ludzie z Leonu chyba nie za bardzo lubią rejon, Le, rejon Castilli. A śmieszne jest to, że jak byliśmy bliżej Castilli, czyli jakieś tydzień temu, czy sześć dni temu, to Leon był zamazany <laughs> i była tylko Castilla. Więc widać po prostu, że tutaj ci mieszkańcy Castilla i Leon średnio się zgadzają na to, żeby być jednym rejonem. Tak jak nasze warmińsko-mazurskie miało być oddzielnie warmińsko, oddzielnie mazurskie. No w sumie, jak się na Warmii powie w Olsztynie, że jest się na Mazurach, to zawsze cię poprawią, że w sumie to jesteś na Warmii. I tak samo jest w Iławie. <laughs> Więc, więc w sumie wszędzie na świecie tak pewnie jest. Już czuję, że gotują mi się stopy, więc czas zmienić buty.
I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Bardzo dobre, wygodne sandałki, eko, z dobrym podparciem podpięte. Tutaj dosyć miękka ta, ta zapiętka.
I'm a queen, I'm a queen,
No, ze szmateksiku też polecam. Pewnie jakieś cztery pięć dyszek i można chodzić.